Pewnie nie spodziewaliście się po mnie mister Tomatoes. Tak jest to pan Pomidorek. Yy, witam was w ogóle w pierwszym takim horrorze. Mi się wydaje, że to jest horror. W takim horrorze. Yy, wydaje się, że w ogóle kiedyś zagram w horrory, nie tylko na Robloxie, ale tak jestem, także obczajmy tutaj tą grę. Jakby tutaj nic nie mam, także po prostu autoplay. Nie, ale jest git. Wiem, jak w to grać. Okej, także dobra. Dobra, dobra, bla, bla, bla. A chcę iść do gry już. Czekajcie. Um, co mamy? Co mamy tutaj zrobić? Dobra, przeteleper-, przeteleportuj mnie do, do gry już. Jak w to zagrać? A dobra, chyba tak. Okej, dobra, przepraszam widzowie, nie ogarniam tej gry po prostu, dobra. On jest bardzo... Tu jest burger, co to jest tu? Co ty ja cheeseburgerów chcesz? Salat? To to. Apple. Masz. Chicken. Dobra, chyba dobrze. Okej. A. Sushi? To to. Sobie nie, <laughs> nie wiedziałem, co to jest. Przepraszam. Water. To to w takim razie. Salad! Ale ty się zdrowo odżywiasz, panie pomidorku. Tomato soup. Czy ty będziesz siebie jadł? Strawberry. Glass of milk. Pepper. Carrot. To to. Carrot. Donut.
Glass of water. Chocolate. Okej, czyli na razie nam bardzo dobrze poszło. Ej, wiecie, ja nawet bym może sobie kupił w sumie to. Już nie wiem, co to daje, ale kupmy sobie. W takim razie teraz spróbujemy ostatni raz zrobić wszystko dla niego dobrze, a potem postaramy się... A potem postaramy się robić wszystko źle i zobaczymy, czy będzie jakiś yy, jumpscare. Spaghetti. Także teraz robimy y, wszystko na tak, a potem zobaczymy, co się stanie, jeżeli zrobimy wszystko na nie. Czy będzie, czy będzie jakiś jumpscare, czy nie. Teraz potem. Kurczę! Przepraszam was, widzowie. Za tamto. To chyba. O kurczę! Apple. Mamy mało pointsów, a chcemy, a chcemy tutaj dużo wykorzystać tych pointsów. Co ty, człowieku, cytryny jesz? Przepraszam, to nie jest człowiek, tylko pomidor. Dobra, salami. Teraz... Nie to, przepraszam. Teraz skupienie. To to. Przepraszam. Co ty chciałeś? Ej, tam takiego... Tam takiego czegoś chyba nie było. Nie wiem, ja jestem bardzo dobry z angielskiego. I nie było tam żadnej takiej rzeczy. Czekolady pomidor?
Co to daje? Także dobra, widzowie, teraz robię wszystko na niej i zobaczymy, co się stanie. Dobra, coś tam kupiłem, także lecimy, robimy wszystko na niej. Czy będzie jakiś jumpscare? Ja się tak szczerze stresuję bardzo. Już i to masz czekoladę. To masz worek jakiś. A ja cię, to się robi... To się robi wkurzony. Nie, tu może być jumpscare. Dobra, damy mu kostki lodu. Ja się zakrywam. O kurde. Przepraszam cię. Co chcesz? Amy. Chryste Panie, co tutaj jest? Co? Amy. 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 Amy.